W momencie, kiedy COVID się pojawił, a przede wszystkim w Polsce pojawił się lockdown, no to my jako fundacja po dwóch miesiącach no, badałyśmy, jak w tym wszystkim odnajdują się Polki. No nie skupiając się na tym, żeby zbadać nierówności pomiędzy Polkami a Polakami, no ale ponieważ my z tą grupą pracujemy, to pytania też kierowałyśmy do tej grupy. To była grupa ponad tysiąca kobiet. No i co to pokazało? No po pierwsze bardzo um, dużo kobiet żyło w lęku, że utraci pracę. Prawie pięć procent tę pracę straciło. Um, bardzo dużo kobiet też miało od razu obniżone wynagrodzenie i nie tylko dwadzieścia procent, co jakby było widać na rynku często, to no, większość deklarowało, że powyżej tych dwudziestu procent. No, też kobiety, na kobiety spadły obowiązki domowe i też kobiety stały się psycholożkami swojej rodziny oraz nauczycielkami, więc pomimo tego, że musiały pracować, to jeszcze musiały zajmować się tym wszystkim, co było niezwykle obciążające. W badaniu deklarowały, że pracują średnio jedenaście godzin dziennie. To jest bardzo dużo. Badam zjawiska na rynku dotyczące diversity and inclusion, czyli zarządzania różnorodnością, wyrównywania szans na rynku i tak zwanych polityk włączania. I uważam, że dopóki nie będzie równości w domu, nie będzie równości w biznesie, bo zawsze będziemy bardziej obciążone, będziemy miały mniej energii, będziemy przez to mniej kreatywne i cały czas będziemy miały zajętą głowę, nie będziemy miały czasu na to, żeby chodzić na różnego rodzaju networkingowe spotkania, budować sieć kontaktów, a następnie ją monetyzować, bo na tym przecież buduje się biznes i buduje się swoją karierę. Są też oczywiście regulacje prawne, które temu pomogą już niedługo. Będą wprowadzone urlopy jakby no, tacierzyńskie, bo dziś urlop macierzyński, czy też ten, który jest zaraz po urodzeniu dziecka oraz rodzicielski, który potem składa się na rok przerwy w pracy, biorą w dziewięćdziesięciu sześciu procentach kobiety. Więc teraz, jeżeli ten urlop całościowy będzie skrócony i tylko mężczyźni będą mogli brać te trzy, trzy miesiące dodatkowe, no to w, myślę, że ta, to, to uwarunkowanie prawne też pozwoli i im zrozumieć, na czym polega ta praca i że to jest ciężka praca, zająć się dzieckiem, zająć się domem, a też kobiety szybciej wrócą na rynek pracy, no bo jak badania pokazują, rok przerwy powoduje mniej więcej trzy, dwa, trzy lata w opóźnienia w awansie, czyli kobiety, które wracają z macierzyńskiego, rodzicielskiego, nie są brane pod uwagę, jeżeli chodzi o awans.